Dzień dobry drodzy widzowie, witam was serdecznie, tym razem już w piątek. Mówiłem dzień dobry w poniedziałek, we wtorek, środa, czwartek i już jest piątek. Powiedzcie sami, nie macie wrażenia, że człowiek im starszy, tym szybciej ucieka czas. No, od weekendu do weekendu, dzień ucieka za dniem, po prostu szok. Tak więc jeszcze raz, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, ZDRAPKOWE Studio, za mikrofonem oczywiście Paweł. Dzisiaj Keno, pięć zakładów na dwa losowania na pięć liczb. Moja ulubiona Crazy, która lubi często oddać dyszkę. I, i cały naród drapie zdrapki, oczywiście premierka czwartkowa. Zobaczcie, tu mam trzy zdrapki, ale zdrapię tylko jedną. A dlaczego? Ano dlatego, że te dwie to po prostu wzór. Ale poprosiłem panią z kolektury, czy mogę sobie zabrać, bo miała na tacy właśnie wzór zdrapek. No są identyczne, w zasadzie no różnią się tylko tutaj numerem. Wiadomo, tu jest napis W Z O R, czyli wzór zero trzy, ale jestem ciekawy, czy da się to zdrapać. Zaraz zobaczymy. Może być tak, że się nie da. No to zobaczmy. A jednak, zobaczcie, jest. No to co, zdrapiemy sobie jeden wzór z samej ciekawości? Zobaczmy. Może będzie jakaś chociaż wygrana tutaj. <laughs> To skoro nie mogę wygrać w prawdziwej zdrapce, to może wygram jakąś stówę. Tutaj o, ale śmiesznie, myślałem, że cyfry są w tych polach, a są nad polami. Czyli co, mamy pięćdziesiąt pięć, tu nie ma na razie nic. pięćdziesiąt osiem też nie, czyżby nawet wzór? Były same oboki? No, liczyłem, że coś tu będzie. Chyba nie ma nic, co? trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czternaście, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści siedem, jedenaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa. No i co? Nie ma nic? No nie ma nic, zobaczcie. Ja to nawet w falsyfikacie nie mogę nic trafić. <laughs> No także, no nie ma nic. Chyba dobrze widziałem, prawda? Bo tutaj się skupiłem na tym, w sumie na gadaniu, na tym drapaniu tego falsyfikatu. Więc może coś przegapiłem, ale chyba nie, chyba nie, mam nadzieję, że nie. W każdym razie mamy wzór taki, a nie inny i też na zero, no niestety. No to może to jest dobry znak i będzie coś w prawdziwej zdrapce z numerem dwadzieścia trzy. Zapraszam, zostańcie ze mną. No to zacznijmy sobie sprawdzać to Keno. Pięć zakładów na dwa losowania. Chybił trafił, chybił trafił.
Losowania od osiemdziesiąt jeden końcówka do osiemdziesiąt dwa. No, jak zwykle na kartce. I zaczynamy. Mam nadzieję, że nie będzie odcinek na zero, że chociaż, chociaż jakiś grosik wleci, który poprawi mi humor. Zaczynamy. trzynaście, no nie ma, trzydzieści siedem również, pięćdziesiąt pięć. Trafienie pięćdziesiąt dziewięć nie ma i sześćdziesiąt osiem też nie. czternaście, trzydzieści dziewięć, czternaście jest, trzydzieści dziewięć nie ma, czterdzieści cztery nie ma, jest sześćdziesiąt siedem i no i sześćdziesiąt dziewięć nie. A więc dwa trafienia. No to idzie coraz lepiej. jeden, dwa, no może teraz będą trzy. Jedynka jest. <clears throat> Dwójeczki nie ma, osiemnaście również, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt nie ma. No czyli nie ma trzech, jest znowu jedno trafienie. I teraz czwarty zakład w losowaniu sześć, osiem, jeden, jedenastki nie ma, dwadzieścia cztery mamy, trzydzieści trzy nie ma, czterdzieści jeden jest i jest pięćdziesiąt siedem, trzy trafienia, cztery złote wleciało, a więc już jest dobrze. <laughs> Dziewiątka jest, trzynastki nie ma, dwadzieścia pięć nie ma, sześćdziesiąt cztery nie ma, sześćdziesiąt sześć również, a więc tutaj mamy cztery złote w pierwszym losowaniu i teraz drugie sześćset osiemdziesiąt dwa. Trzynastka brak, trzydzieści siedem brak, pięćdziesiąt pięć nie ma, pięćdziesiąt dziewięć nie ma, jest sześćdziesiąt osiem. Drugi zakład, czternaście nie ma, trzydzieści dziewięć brak, czterdzieści cztery pudło, sześćdziesiąt siedem również brak i tu znowu jest ostatnia sześćdziesiąt dziewięć. Dobrze, trzeci zakład, jedynki nie ma, dwójki nie ma, osiemnaście też nie ma, jest czterdzieści pięć, no ale pięćdziesiątki nie. Czwarty zakład, jedenaście nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, jest trzydzieści trzy, jest czterdzieści jeden i no nie, pięćdziesiąt siedem już nie ma. Nie będzie tak jak w poprzednim losowaniu, że w czwartym zakładzie trójeczka. Ostatni już teraz. dziewięć nie ma, trzynaście również, dwadzieścia pięć również, sześćdziesiąt cztery brak i sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt sześć brak. Czyli mamy tutaj kompletne fiasko, jeśli chodzi o drugie losowanie, a w pierwszym, pierwszym są trafienia dwadzieścia cztery. Możemy sobie zaznaczyć, co sobie będziemy tutaj żałować. Trzy trafienia, wiadomo, cztery złote. I znowu do kosza z wygranymi. Nie jest zbyt obfity ten kosz, no ale coś tam zawsze się uzbiera przez te wszystkie dni i potem sobie można to fajnie wymienić. Dobra, no to teraz zdrapeczki Crazy siedem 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 oraz Cały naród zdrap-, drapie zdrapki. No to co, od czego zaczniemy? Zacznijmy od tej wczorajszej premiery. Może coś trafię, no bo gdyby było, odcinek jest za cztery dychy i gdyby było tylko cztery złote wygrana w Keno, no to byłoby dziesięć procent zwrotu, a dziesięć procent no to zdecydowanie mało. Gdzie są te liczby? Tutaj trzydzieści dwa, pięćdziesiąt osiem, osiemnastka jest, siedemnastka jest i pięćdziesiąt cztery. To są liczby, które albo dadzą fajną wygraną, albo nie dadzą nic. No to zobaczmy. Co mamy? dwadzieścia cztery nie ma. dwadzieścia dwa również. Tu w ogóle żadnych dwudziestek przecież nie ma. Jest pięćdziesiąt pięć, ale z boku. trzydzieści dziewięć nie ma i czterdzieści cztery też nie. Hmm, pierwszy rząd pusty. Zobaczmy drugi. trzydzieści siedem. No nie. czterdzieści dziewięć również nie. trzydzieści pięć również. trzydzieści cztery nie ma. I trzydzieści sześć też nie. Polujemy na trzydzieści dwa. A mamy, zobaczcie, trzydzieści siedem, dziewięć, pięć, cztery, sześć, a trzydzieści dwa na razie nie ma. I być może nie będzie. pięćdziesiąt jeden również nie ma. Jest traktor. No proszę bardzo. Ale ładny traktor się pojawił. trzydzieści trzy obok, trzydzieści osiem też nie ma. No wszystkie trzydziestki oprócz trzydziestki dwójki, nie? dwadzieścia pięć nie ma. I co mamy w ostatnim rządku? czterdzieści trzy nie ma. pięćdziesiąt dziewięć również. pięćdziesiąt sześć też nie. No chyba się skończy na tym, na tym traktorku. trzydzieści jeden, tak, jest tylko traktor. A w traktorze mamy co? dwadzieścia złotych. No fajnie, zobaczcie. Dwie dyszki wleciały w naszej zdrapce zatytułowanej. No, jest to typowo nawiązanie, oczywiście, jak sama nazwa tutaj wskazuje, retro zdrapka, jest to nawiązanie oczywiście do siedemdziesięciu lat totalizatora sportowego i w zasadzie do czasów głębokiej komuny, no bo tak przecież wiadomo, jakie były hasła związane z traktorem, nie będę ich tu przytaczał, ale w każdym razie dwadzieścia złotych trafione. No to jeszcze Crazy siedem siedem siedem. Co my tu mamy? Dodajmy jeszcze tylko, nie wszyscy widzieli, że to jest numer z traktorem dwadzieścia trzy, a tutaj mamy numer szesnaście. Jeśli chodzi o siódemeczki te kolorowe, no to lecimy i szukamy. Czy będzie chociaż jedna siódemka, czy też tym razem się nie uda. Gra numer dwa za nami. Na razie nie ma nic. Gra numer trzy jest worek. Ciekawe, co jest w tym worku. No ale pieniążków tu na pewno nie ma. I zobaczcie to! No pięknie, ale mówiłem wam przecież, że siódemki lubią oddać. I to się potwierdza tutaj. Są trzy i fajna pewnie wygrana. Co najmniej trzydzieści złotych.
I można by powiedzieć, że odcinek będzie całkiem fajny, udany. Gra numer siedem. Co tu mamy? Nie ma nic. A więc jeszcze druga połowa naszych siódemek. Czy jeszcze coś znajdziemy, czy już nie? Czy na tej trójeczce szczęśliwej się skończy? Co tu mamy? Śliwki, kiery, nawiązanie do kart, kier, trefl i tak dalej. Tu mamy kolejny worek. No nie, chyba już siódemek więcej nie będzie. To by było za dużo szczęścia, moi drodzy. Tak, tak, tak. Trzy siódemki i co? Trzy dyszki zapewne. Już drapniemy, sprawdzimy sobie. Tak jest. Trzy dyszki, a więc bardzo fajny odcinek nam się tutaj pojawił dzisiaj. trzydzieści złotych w Crazy siedem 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 oraz dwadzieścia złotych w traktorku. No to mamy pięć dyszek i cztery złote w Keno. No szkoda, że Keno słabo, ale cóż poradzimy, nic nie poradzimy, czyli odcinek za czterdzieści, nie, co ja mówię, tak, czterdzieści złotych i wygrana pięćdziesiąt cztery. No myślę, że można, można się cieszyć. To tyle na dzisiaj i teraz już mogę zaprosić Was na niedzielę. W niedzielę będzie wymiana zdrapkowa, oczywiście z Madzią z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Dogadaliśmy się w końcu, wynegocjowaliśmy kwotę, będą to zdrapki za sto złotych i zobaczymy. Myślę, że będzie trochę emocji, bo wiadomo, że Madzia, Madzia lubi też fajnie czasami wygrać na swoim odcinku. No i mam nadzieję, Madziu, że twoje zdrapeczki chociaż częściowo przyniosą nam szczęście. Oczywiście nie wywieram presji, nie denerwuj się. Po prostu no, ja tak zawsze lubię troszeczkę, jak to się mówi, pod siusiu. Dobra, dziękuję Wam uprzejmie za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam serdecznie, życzę również dużych wygranych na Waszych kanałach. Jak zwykle będziemy sobie sprawdzać i do usłyszenia jutro, czyli w sobotę rano.